Hej, witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Bartek Ray, a dzisiaj zagrajmy w grę Sąsiedzi z piekła rodem. Jedynka i dwójka, już szósty odcinek i ostatni, powracamy do serii, której jeszcze nie skończyłem, czyli e, Spole i... Co jeszcze mamy? I Lejman dwa. I okej, bez paniki. Wycieczka ma się ku końcowi. Statek obrał już kurs na port macierzysty. Na pokładzie panuje spokój. Sąsiad włóczy się po okręcie, manipulując przy wszystkim, co nie zostało przy, przy, przytwierdzone. Oto potłosa ma, ma na swoją skupę. Ale ja chciałem dzisiaj wam powiedzieć, że ja byłem na najnowszych Minionkach i film <laughs> giga śmieszny, to przede wszystkim. I ciężko jest ten film mówić w finale, ale dobra, zacznijmy od tego, że po prostu Klu ma syna. Będzie po prostu najłatwiej sobie spoilerowo. No i tak, Klu ma syna. Klu Juniora. Nie ma matki, dobra. Musimy coś takiego zrobić. Sprawdzę, czy się nakrywa. Nakrywa się. Uff. O, proszę. Plus gra lubi takie paki, ale nie ze mną takie numery. Prawda, Woody? O kurde, nie. Można to wsiąść. Ale bardzo śmieszne. Bardzo polecam. No.
Ale przez to, że to jest finał, to jest tak naprawdę koniec gry. No to musimy zakończyć tą grę. Właśnie lecę się. I czy chcielibyście lecę się ze spoilerami, bo mnie będzie ciężko mówić bez tych spoilerów. Lub tak się zapytam. Czemu by nie? Okej, spadł. O, weźmy coś tu. Środki nasenne. Dobra. Idźcie tam. Dobra. Jak? Ja już tam szedł. O, o pytam. Bardzo dobrze. O nie. On już tam jest. Ta papuga będzie bardzo ważna. Zobaczycie. I teraz będziemy musieli poczekać i porozmawiajmy. Ogólnie król ma syna. I, i, mów, i przez to, że Macimej Lewotl jest takim imbecylem, że po prostu król mu zabiera to, jak to się nazywało, statuę chyba najlepszego przeciwnika, najlepszego złoczyńcy, a mniejsza i, i chce mu się odwdzięczyć z tym, że zabierze jego syna. No i co? I tak się ten film rozgrywa. I czy mu się uda zabrać syna? No, nie wiadomo.
Ale musimy coś ważnego zrobić tu. To już... Idź. Można. Zobaczmy. No się zdecydowanie to nie spodobało. No szybciej. Nie mamy całego dnia. Mam gdzieś to. Ale potrzebujemy tych dwóch ryb. Dla Olki. Dla jej kwiatuszka. Ale dobry klasyczek. Ta, ta muzyka jest tak znana dla mnie. My tutaj musimy niestety poczekać. Ale w sumie to będzie koniec gry. I zobaczymy, jak ta gra się zakończy. Czy dobrze, czy źle. Kto to wie? No właśnie, kto to wie? Tutaj już to zrobiliśmy. Chyba sąsiad już tutaj nie będzie wchodził, to nie będzie. Tutaj nie możemy na razie nic, możemy tylko mu dać to, tyle że na razie nie. Mhm. I będziemy musieli zdecydowanie ryby tutaj dać. W sumie możemy tak. Żebyśmy mieli więcej czasu na rozstawianie pułapków. Ale najkrócej będzie, jak tutaj sąsiad będzie wchodził.
No i idzie Olga do kibla. Czyli do łazienki, przepraszam. I jeszcze mamy dwie, dwa planki do zrobienia. Żebyśmy nie byli przyłapani. Dobra. Patrzcie. I to musimy zabrać. I musimy coś takiego zrobić. O ile sąsiad nie zrobi tego szybko. Patrzcie, uderzył się. Jeszcze coś? No pamiętam, że jakąś karteczkę będziemy potrzebować. Aha, tutaj coś jest. Do kibla idzie. To bardzo niedobrze. Chodzi bardzo dobrze. Dobra. Wypij. Tak. O kurde. Dobra, idzie. Stolony. I dobra. Oto wielki finał tej gry. No idź, jest. Rottweilerze. Rottweiler. Idź jest. Typie. I oglądajmy. I to właśnie to, co zrobiliśmy, to już kończy naszą grę. Teraz oglądajmy.
To właśnie kończę tą grę. A pójdźmy do dodatków i zróbmy, co musimy. Tak, napisy. Tak gra mi się tak bardzo podobało, że dajmy dziesięć na dziesięć. Tej grze na serio to się zasługuje. Może to nie jest gra idealna, ale taka śmieszna, że zasługuje jej się dziesięć na dziesięć. I bardzo się cieszę, że mi się udało tą grę przejść. Pierwszy raz tą grę grałem i bardzo się cieszę. Tyle że pierwszy odcinek już za którymś razem, ale, ale, ale bardzo się cieszę, że, że ładnie, pięknie nagrałem to. Gra mi się bardzo, bardzo, bardzo podobała. I teraz będziemy oglądać autorów. No ale chciałem to powiedzieć i patrzcie. Oni przesyli, pan Rottweiler przesył, pan Woody też przesył, oglądają napisy. Aha, to tyle. Aha, dobra. Gra mi się bardzo podobała. I co? Ja wam jeszcze pokażę, jak tam u mnie na Steamie. Nie, w sumie po co? Wiecie, że mam wszystkie osiągnięcia tą grę. To, i, tylko jako jedyną na Steamie, tylko na Steamie. Nie mówię o PlayStation, o, i o tej Xboxie. Mam wszystkie osiągnięcia na Steamie. I zobaczę, jaką będę miał nagrodę. I co? Ja was pożegnam się tym napisem. Jeśli wyjdzie z Rottweiler, zrobi imprezę. Tak jest. Ja z wami się teraz żegnam. Był z wami Bartek Ray. Adios.